Cześć, dzisiaj jestem w Brzegu. Jest tutaj Retrosfera, za mną zamek Bowsera, gdzie dzieje się cała, cała impreza. Zapraszam na krótką relację z mojej strony. Idziemy na spacerek po zamku. Tu mamy piwo z żuka. Mamy główne wejście, tu przed wejściem można sobie usiąść, coś zjeść. Tam siedzi Rafał, stary gracz. Idziemy. Przechodzimy przez bramę. Idziemy może najpierw w lewo. Tu mamy strefę chillu. Tu mamy część komputerów przeniesionych, komputerów sprzętu ze sali głównej, do której pójdziemy za jakąś chwilę. Amiga. Dobra, idziemy dalej. Jeszcze od tej strony. Idziemy dalej. W tym roku mamy jeszcze nowe pomieszczenie, które w tamtym roku nie było dostępne. Pewnie będzie słabo słychać to, co mówię, bo tutaj głośno.
Strefa nietypowe kontrolery. Tu możemy sobie pograć na macie w Tekkena. Bazuka do S N E S-a. Kto z was widział, że takie coś w ogóle jest? Yy, widział, wiedział. Wszystko sterujemy. Idziemy dalej. Po, przeciw, po przeciwnej stronie mamy wejście na górę.
Marta bardzo dobrze wchodzi. Słuchajcie, Mario. O, jest. Z wielu ujęć na raz.
Naraz?
Tak.
Mamy strefę tatuażu. W tle już słychać prelekcję M kwadrat. Tutaj się nam troszkę pozmieniało względem zeszłego roku, bo mamy oficjalne stoisko Nintendo.
Gdyby zdecydowały się w tym przypadku po prostu podbić grafikę, nie zmieniać struktury rozgrywki, ponieważ struktura rozgrywki została rozwleczona, jednocześnie uproszczona, cały czas
No, na dole już byliśmy.
Dodano otwartą stację kosmiczną
Idziemy się tutaj przejść.
która dodawała tak zwaną
Można sobie pograć na nowym Switchu dwójce, przetestować.
bo gra dawała nam broni do ręki zamiast puszki. Nie zmuszała nas do procesu technologii oraz wykorzystywać nasze zasoby, żeby uciekali przed przeciwnika. Także nie uważam tego za dobry remake, ale raz jeszcze podkreślę,
Rewelacją jest to.
bardzo dobry remaster, to jest już tutaj
Kto pamięta na Polsacie? I sterujemy telefonem.
historia lepszy, po prostu podbija rozdzielkę. To nie jest to wiele, ale fajnie było zagrać w lepszej jakości raz jeszcze te stare gry. Gry, które zostały tutaj zawarte, czyli Metal Solid Vibes, są lepsze wersje. Te lepsze wersje, ponieważ one oryginalnie wyszły jako miały swoje tytuły, ale potem wyszły ulepszone wersje, które wprowadzały taką poprawki. I tutaj mamy już wersję z tymi poprawkami, czyli mamy sobie trzymamy kamerę trzecioosobową. No i jest, już wspomniałem, Peace Walker, który wcześniej wyszedł tylko na P S P, także można też było z wykorzystaniem sieci grać do Peace Walkera, co zawsze jest dobrym rozwiązaniem.
A zły remaster to jest znowu Metal Gear Solid, tylko tym razem Master Collection, które na przykład w przypadku pierwszego Metal Gear Solid ta wersja jest o wiele gorsza niż oficjalny port wydany przez Microsoft w dwutysięcznym roku. Jeżeli chcecie zagrać w pierwszego Metal Gear Solid, to unikajcie tej kolekcji. Pójdźcie na Goga i kupcie oryginalne wydanie ulepszone z dwutysięcznego roku, ponieważ jest wielokrotnie lepsze niż to, co zostało wydane w dwa tysiące dwudziestym którymś. Poza tym nie zdecydowano się na żadne usprawnienia związane z no jednak tym mocno archaicznym systemem sterowania, co, o co pokuszono się dopiero w przypadku tego remake'u Metal Gear Solid Delta. No i ta wersja nie ma Peace Walkera, więc moim zdaniem to zdecydowany błąd.
Dzień dobry. Jestem do remake'u Mafia. Gra, która stoi historią. I pomimo tego, że w samym gameplayu zmodernizowano wiele rzeczy, przemodernizowano walkę, przygotowano nowe scenki,
Dobra.
jest całkowicie kompletna nowa grafika, to jednak Mafia stoi historią i te wszystkie zmiany, mimo że dosyć mocno ingerują w samą rozgrywkę, to mimo wszystko ją ulepszają. I dzięki temu możemy chłonąć tą pełną historię na konsoli, Jeśli nie znacie, to naprawdę warto zwłaszcza w zdecydowanej wersji też. Remake Comixology trzy cztery. Dosyć świeża pozycja i o ile trójeczka jest całkiem ok, tak moja ukochana czwórka została zbezczeszczona. I nie chodzi tutaj o same ulepszenia, bo tak jak wspomniałem przy Mafii, jeśli one zachowują ducha oryginału, to nie mam z tym problemu, ale zmieniono kompletnie klimat wielu lokacji, wycięto sporo muzyki.
Można się zaopatrzyć w gierki.
Oni czyszczą całe mieszkania. Tam umierają Niemcy, nie? To dają te dwa tysiące euro, bo tam bierzemy wszystko z całego mieszkania. I się cieszą tak, no bo mają mieszkanie za chwilę do, do remontu, do wynajęcia. Oni biorą wszystko, wszystko. Ja tam płyty C D kupuję, bo tam całe zestawy na przykład, nie? No ktoś już z tego, a ci młodzi mają w dupie, tak? Po co komu to? Albo, albo kasety magnetofonowe, nie?
Jest ktoś na konkurs tutaj?
A nie, tym bardziej, że faktycznie, no przecież to jest w takim stanie wszystko, jak wygląda, jakby to była edycja, a nie oryginał.
Bo mnie właśnie nie, nie, nie,
A ja po prostu znalazłem po paczce i tyle, no. Które były szczelnie zapakowane w swoim miejscu. Tak się przechowało.
Dzień dobry, dzień dobry, proszę bardzo.
Coraz mniej, coraz mniej z każdą chwilą. Trzeba brać póki są.
Ostatnia szansa.
Ostatnia szansa.
Spaliłem tak wszystko bolało, poparzyłem się strasznie. I od tamtej pory już koszulki na plaży nie zdejmuję.
Idziemy, idziemy dalej. Udało mi się nabyć magazyn Archona.
Ale dobrze wam idzie, widzę, pilotowanie, jak na pierwszy raz.
No i tu już kierujemy się do wyjścia. Tam mamy strefę turniejową, to tam nie będziemy się wybierać. No i w sumie z mojej strony to tyle. Dajcie znać, jak Wam się to podobało. Czy chcielibyście być na takiej imprezie, a może byliście. Dajcie znać w komentarzach, jeśli dotarliście do końca. Z mojej strony to tyle. Dzięki za chwilę uwagi. Cześć.